Witam wszystkich, z tej strony MacMichael. Dziś w kolejnym odcinku maratonu z serii Teoria Gier przyjrzymy się Symmetrze, bohaterce gry Overwatch. Zapraszam. Symmetra jest postacią głównie związaną ze światłem. Jej główna broń nazywa się projektor fotonowy, tarcza tarczą fotonową i tak dalej. Standardowo zaczniemy od broni pierwszorzędnej. Działania tego za bardzo nie trzeba tłumaczyć. Jest to po prostu laser. Laser, który raczej nie działa tak, jak to jest wyobrażone w grze. Otóż tutaj wiązkę światła stanowi światło widzialne o odcieniu długości fali około 500 nanometrów. Jednakże takie światło nie robi większej krzywdy człowiekowi. Potrzebujemy więc światła o wiele większej energii. Jak dla mnie promienie rentgena lub promieniowanie gamma pasują idealnie. W przeciwieństwie do Mercy, która w ten sposób zadawała większe obrażenia, tutaj energia jest zbyt duża, aby mogła w czymś pomóc. Jednak jak to jest możliwe, że ta wiązka potrafi się wyginać? Światło to pole elektromagnetyczne. Ta wiązka może się układać tak, że wszystkie fotony tak wzajemnie na siebie oddziałują, że układają się w swego rodzaju tunel. Gdy znajdziemy jakiegoś wroga i wiązka go napotka, wtedy sam będzie oddziaływał na pole elektromagnetyczne i będzie w jakimś sensie drugim końcem tego tunelu. Drugim trybem tej broni jest pojedyncze wystrzelenie większej ilości fotonów. Jak to jest, że potrafi przejść przez tarcze ochronne? Porównajmy teraz bariery Winstona, Reinhardta czy Zari. Jaka jest ich wspólna cecha? Otóż wszystkie są półprzezroczyste. Przez tą właściwość fotony z projektora Symmetry mogą swobodnie przechodzić przez tarczę i zadawać obrażenia wrogom. Wieżyczki strażnicze działają tak samo jak projektor fotonowy. Jednak niemożliwe jest stworzenie tego znikąd. Podobnie z teleportem. Materializacja tego byłaby niezwykle złożona. Tak złożona, że po prostu awykonalna. Tarcza fotonowa działa tak jak u Winstona. Są to gęsto upakowane fotony, które nie pozwalają na przejście mniejszych przedmiotów. Ostatnią sprawą jest teleport. Machinalnie chciałem powiedzieć, że to sobie przełożymy do odcinka o inżynierze z Team Fortress 2. Jednak jest zasadnicza różnica ich działania. Teleport Symmetry teleportuje bohaterów w pionie przez magiczny portal. Śmierdzi mi tu tunelem czasoprzestrzennym, ale odpowiedź może być nieco inna. Według mnie w tym przypadku postacie są zamieniani w energię o tej samej masie. Wychodzi wtedy naprawdę dużo energii. I wtedy z nadajnika taka porcja energii jest przenoszona do odbiornika. Żeby lepiej otworzyć ciało przy nadajniku, można zeskanować bohatera. Potem, tak jak o wiele szybsza drukarka, go otworzyć. Pomińmy takie trudności jak zamiana materii w energię. Ale hej, przecież Overwatch dzieje się gdzieś w XXIII wieku. W tych czasach wymyślono sztuczną inteligencję, więc czemu nie można by takiego zabiegu zrobić? Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeśli tak, to pozostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia.